Zaryzykuję twierdzenie, że nie ma chyba takiego miłośnika turystyki górskiej, który wędrując gdzieś na swojej trasie nie chciałby spotkać jakiegoś ciekawego miejsca widokowego. Co więcej, jestem przekonany, że większość z nas, planując swoje wycieczki, czy to te piesze, czy rowerowe, świadomie uwzględnia na trasie właśnie takie miejsca. No bo przecież w końcu po to w góry się udajemy, żeby oprócz samej przyjemności wędrowania od czasu do czasu odpocząć w jakimś ciekawym miejscu, no i nacieszyć oko pięknym widokiem.